Welcome today, my name is CiastkoPL i dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak mieć Mineshaftera. Tak to jest pirata, to nie jest premium, tylko to jest jakby normalny Minecraft, tylko wszyscy widzą twojego skina i to inne. Dobra, musimy otworzyć przeglądarkę. Jak nam się otworzy, to musimy wejść na mineshafter kropka info. No nam wyskakuje taka, yy, ten, yy, taki tak. Ja tu się, to nie jest moje konto, tylko mojego kolegi. No to tak. Potem bierzemy login. Naciskamy w niego. Raz. A ja tu sobie napiszę jakieś, nie wiem. No i nam tu powinno wyskoczyć, jak się jeszcze na to... O, właśnie. I tutaj hasło. Jakie chcecie hasło? Ja to sobie hasło wezmę takie. A nie, przepraszam was. Eee, nie o to chodziło, tylko tak. Musimy to wyłączyć. Musimy znowu login. I musimy najpierw założyć pocztę. Ja tu szybko sobie założę pocztę na interi. Tylko no, to dla poradnika, nie jest więcej. Znaczy, a. Dlaczego nie było dawno już odcinków? Nie, niedawno się pojawi taki film. Znaczy film. Nie film. Tylko miasto moje, które budowałam bardzo długo. No i dobra, <laughs> drugi poradnik, jak zrobić konto na poczcie. Musimy tu wpisać swoje, no to ja tu napiszę pas. Niech będzie pas tak, o. Hasło. No i czekajcie, muszę myśleć. Dobra, jest to. No i tutaj zakładamy nowy wyświetlacz, no to niech będzie. A? A, tutaj możecie sobie wymyślić, co sobie wymyślę. No? Mhm. No. O, nie będę tak. I tutaj. Mhm, co jednak.
Dobra, wracamy. O właśnie. Znaczy ja mam, ja normalnie... Dobrze. O, ale wpisuję miejscowość to. A, i trzy najmniejsze na razie. S, K, A. I musicie tutaj zaznaczyć dwa. I teraz chyba poprawnie. O. No i tutaj wam pokażę twój adres. Dziękuję za konto ułożone. No to przejście do skrzynki. Przejdź do poczty. Tutaj możemy to usunąć, bo nam tylko tu. Coś tak. No i usuwamy to. Nie za to. Jak nam się usunie, to tu login. Adres. Tak. dwa trzy dwa. dwa trzy dwa. Małpa. kropka p l. Tak, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. No i prawda. Utwór hasło. Tutaj piszemy sobie byle jakie hasło. I tak, sprawdź wiadomość. O, właśnie przyszła nam wiadomość. No i tutaj musimy oczywiście potwierdzić konto. Czekamy, jak nam się potwierdzi. No i nam się potwierdziło. No to teraz możemy wejść. Zaloguj się. O, i jesteśmy logowani. Yy, tak, to jest jeden poradnik, jak założyć, drugi poradnik będzie jak grać skina. Ale teraz wam nie, ale to ja tutaj, jak piszcie mi w komentarzach, jak chcecie mieć, czy chcecie mieć. Ale jak chcecie zmienić tu nazwę, to klikacie setting, change i tutaj piszecie username, ja to sobie napiszę. A, A, o, i password, to same, to co tu mam. No i set. Jak tu piszę set, to możecie sobie przetłumaczyć oczywiście. Tu jest tłumacz, jak ktoś ma Google Chroma. I tu już możecie sobie yy, zobaczyć, yy, możecie sobie wgrać skin, ale to już na innym poradniku. Poradnik tylko polega, jak założyć konto <laughs> na tym i na Minecraft też. No to możemy to już wszystko wyłączyć. Tutaj się jeszcze wyloguje.
I to by było na wszystko. Jak się poradnik podobał, no to zostawcie łapkę w górę. Następny poradnik chyba będzie... A, jeszcze wam tak wytłumaczę, co na... dlaczego nie było odcinków, dlatego że miałam tu trochę problemy z internetem. No i mówię, nie będę nagrywał, będę mieć problemy z internetem, trochę mi się poprawi internet znowu, niech nam poprawi, ale to mały styl. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, ko- komentujcie ten film, łapki w górę. Nowe intro będę miał właśnie. Nie będę mieć tego samego, tylko inne. Narka.